Dawid Myk, projektant konstruktor z ogromnym doświadczeniem z zakresu budownictwa lądowego, współprojektujący od dwunastu lat budynki mieszkalne jednorodzinne, wielorodzinne, przemysłowe, użyteczności publicznej i wiele, wiele innych. Przedsiębiorca prowadzący biuro projektowe, zatrudniające dwudziestu dwóch projektantów i nadzorujący około sześćdziesięciu projektów jednocześnie.
Niektórzy mówią, że znam się na rzeczy. Osobiście jednak twierdzę, że mają rację. A tak bardziej serio, muszę przyznać się, że prawdą jest, iż nasze biuro prowadzi około sześćdziesięciu projektów jednocześnie i zatrudnia dwadzieścia cztery osoby, w tym projektantów architektów, projektantów konstruktorów oraz projektantów branży sanitarnej i elektrycznej. Jesteśmy jednym z niewielu biur w Polsce, które posiada tak duży zespół specjalistów w jednym miejscu. Powiedziałbym, pod jednym dachem. Na tym kanale nie tylko będziemy wytykać absurdy i błędy branży budowlanej, ale także pokażemy, jak budowa Waszej wymarzonej inwestycji powinna przebiegać. Oczywiście pozwolimy sobie w tym wszystkim pozostawić sporo miejsca na brutalny humor. Zatem w najbliższych odcinkach dowiecie się Państwo to, co już od dawna podskórnie przeczuwaliście, a czego jeszcze możliwe, że nie doświadczyliście na swojej budowlanej skórze. W budownictwie bywa nienormalnie. Cokolwiek to znaczy. Osobiście mawiam, wchodzisz do urzędu, porzuć wszelką logikę. Patodeweloperka zdecydowanie jest problemem numer jeden wszelkich gazet. Tak, właśnie dlatego powinniśmy sobie zdać sprawę, że patodeweloperka to nie jest żaden problem. Problemem nie są przepisy, nie jest zachowanie deweloperów, nie artykuły na W P. Problem jest w nas, jako klientach. To my, oszczędzając, kupujemy pato coś tam. Tak, my jako klient, ponieważ jeśli na patodeweloperkę nie będzie chętnych, to deweloperzy nigdy przenigdy nie będą jej budować. Warto o tym pomyśleć i tym samym zadać sobie pytanie, czy na pewno warto oszczędzać pieniądze kosztem własnym. Wielokrotnie w ciągu roku dzwoni do mnie klient chcący kupić i przebudować dom. Opowiem Wam teraz w skrócie, jak taka rozmowa przeważnie wygląda. Czy możemy się spotkać? Potrzebuję projekt przebudowy domu, który jutro kupuję. Może spotkamy się za dwa dni. A czy inny inżynier, projektant oglądał wyżej wymieniony budynek przede mną i oceniał choćby oględnie jego stan? Pytam, niestety znając odpowiedź. Na to klient często i z absolutnie rozbrajającą szczerością odpowiada nie. Po co?
I tak chcę go kupić. Przy pierwszej tego typu sytuacji ręce mi opadły. Po dwudziestej znalazłem sposób na przekonanie klienta, dlaczego warto tak robić. Odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czy kupując używane B M W, Audi czy innego Fiata za dwanaście tysięcy, piętnaście tysięcy złotych jedziecie na stację kontroli pojazdów? Odpowiedź jest oczywista. Każde moje auto serwisowane w A S O po pięciu latach uczciwego użytkowania trafiało tam na przegląd celem zakupu. Robimy tak wydając kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale wydając trzysta, czasem pięćset tysięcy złotych, stwierdzamy, a walić to, kupuję. Tylko dlaczego? Droższe to znaczy, że przez cały okres użytkowania nic złego nie będzie się z nim działo? Z bólem serca muszę Wam powiedzieć, że tak to nie działa. Właśnie dlatego powstaje ten kanał. Chcemy pomóc Wam zrozumieć, na czym nie warto oszczędzać, gdzie można poszukać oszczędności i jak poznać, że ma się do czynienia z patodeweloperką, która może być tworzona przez dewelopera lub inne nadobne starsze małżeństwo budujące domek dla swojego jedynaka, który niestety skończył studia i nie chce już dalej mieszkać w Bydgoszczy, a woli w Poznaniu. Niestety zapomnieli dodać, że dom stoi w dawnym wąwozie, a w zasadzie na jego skraju. Powiem dosadniej, stoi w ogromnej, około siedmiometrowej dziurze zasypanej śmieciami, gruzem oraz ziemią niewiadomego pochodzenia i innymi odpadkami. Tak, geolog nawiercił śmieci. Patrząc na ogródek powyżej, zawsze zadaję sobie pytanie, czy kupując to, jest to miłość czy kochanie? Przecież nawet z kosiarki przed trzymaniem w komórce będzie problem. A i pies odmówi załatwiania się na tym skrawku. No właśnie czego? Nikt nie udowodni mi, że to ogródek. Prędzej uwierzyłbym, że to jego pozostałość, jakieś pobojowisko? Coś, co miało nim być. Ale w pewnym momencie coś poszło zdecydowanie nie tak. Bez poznania kontekstu oraz przyczyn moich wypowiedzi odbiorca może odnieść wrażenie, że zadufany w sobie idiota zarzuca mu głupotę. Nic z tych rzeczy. Marzę o tym, aby do mnie trafiali wyedukowani klienci. Robię to wszystko dla Was i mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi pomogę jakiemuś widzowi w potrzebie. Reasumując, standardy ustalamy sobie sami i sami godzimy się na kompromisy. Śmiem twierdzić, że to właśnie przez niewiedzę klientów standardem jest u nas pięćdziesiąt osiem metrów kwadratowych mieszkania, a w Turcji dla rodziny planują minimum sto dwadzieścia metrów kwadratowych, nawet w centrum Stambułu. Tak, sto dwadzieścia metrów, a nie pięćdziesiąt osiem metrów kwadratowych. Niejednokrotnie deweloper wręcz wymaga od projektanta tych magicznych pięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych, mimo tego, że jest to nielogiczne i niekorzystne dla klienta. Ale postawmy się po stronie dewelopera. On dostarcza Wam mieszkania, które Wy chcecie kupić. I po tym wszystkim klient trafia do naszego biura, aby zaprojektować wnętrze.
A tam w każdym miejscu brakuje pięciu do ośmiu centymetrów. Zgroza! Tylko o tym klient wie dopiero kilka, kilkanaście miesięcy po zakupie. A szkoda. Oprócz dewelopera i klienta jest jeszcze trzecia strona, która próbuje przeforsować swoje zdanie i tak, w naszych inwestycjach staramy się, aby mieszkania miały minimum sześćdziesiąt do sześćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych, co pozwala nam w łatwiejszy sposób umeblować pomieszczenia. Tak, w niektórych przypadkach nam się to udaje. W najbliższych odcinkach postaramy się Państwu przybliżyć meandry projektowania, budowania i ogrom absurdów prawa budowlanego w sposób przystępny, zabawny i nietuzinkowy. Bo od tego macie projektanta, kierownika budowy, a jeśli ich nie macie albo są słabi, no cóż, kontakt do nas znajdziecie w linku poniżej. A co jeżeli projektant, którego wybiorę, okaże się być kompletnie zielony w temacie budowlanki? W końcu jego rozmowa kwalifikacyjna nie musiała odbywać się w sposób profesjonalny, prawda? Do tego wszystkiego dochodzi nasze bezpieczeństwo, które jest w tym wszystkim najważniejsze. Raczej żadne z nas nie życzy sobie rollercoastera, w którym to zamiennikiem wagonika jest nasz własny balkon zapadający się pod naszymi stopami. Ale przecież wszyscy wiedzą, że patodeweloperka to jedna wielka rodzina.
Hello, are you my family?
You don't have a family, and we're all going to die.
Patodeweloperkę chyba można podsumować tylko w jeden sposób.
Or anything. Just been here. I'm like, oh, does anyone know who he is? I, I don't have any. Oh my God! Oh jeez! Oh my God! Oh
Moi drodzy, poznając się, musimy uświadomić sobie, że nie będzie łatwo. To Wam gwarantuję. Niejednokrotnie Was zdenerwuję, przycisnę do ściany i zmuszę do logicznego myślenia. Niemniej mogę Wam zagwarantować, że ostatecznie każdy z nas na tym skorzysta. Odcinek po odcinku. W następnych odcinkach porozmawiamy o wyborze projektanta, wyborze działki, absurdach w budownictwie. Jeśli chcielibyście wiedzieć coś więcej, jesteście zainteresowani tematem budownictwa, piszcie w komentarzach. Najbardziej interesujące pytania posłużą nam za tematy do następnych odcinków. Do zobaczenia!